Hejka, witam na kanale Stare Schematy Płoną. A dzisiaj sobie wędzimy, podwędzamy. O ile można nazwać to wędzenie w takim małym czymś. Mamy tu zrębki, cherry, wiśnia albo czereśnia, nigdy nie wiem tej angielskiej nazwy. Zobaczmy, co tu się kryje. Kiełbasa śląska. Często ją robię. Jest u mnie na kanale film, można zobaczyć, jak została wykonana. Stary film z zeszłego roku. No, kolorek już piękny. Fuh. Będzie żarełko. Mm. Akurat na święta. Już mi ślina cieknie. Uff. Taka mała wędzarka, wędzareczka, a ile radości. A jaka kiełbacha zajebista. Mm. W sklepie tego nie kupisz. Naturalna, w domu wyrabiana, bez chemii. Nawet peklosoli tutaj nie poszło ani grama. No chociaż powinno się dać do wędzenia. Robimy bez peklosoli. Okej, panie i panowie, ja to lecę parzyć. Tak króciutko dzisiaj. Życzę wam wesołych świąt, smacznego jajka, mokrego dingusa i nie tylko. Dzięki za wszystkie subskrypcje. I cóż, do następnego. Pozdrawiam.